Czy mogę pan?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, tak?
Ja chciałem pokój zarezerwować.
W jakim terminie?
20. Halo, coś pani pika mi tutaj.
Tak. No ja też nie rozumiem, co to jest takie.
25.
25. Czy mogłabym oddzwonić do pana za chwilę? Proszę mi podać numer.
Dlaczego pani pika? Kurwa, dlaczego pani pika, no? Dlaczego pani pika? Halo?
Nie rozumiem.
No A coś pika, nie?
Ja też nie wiem. Bo to coś jest systemem bodajże, to nie u mnie, nie wiem, naprawdę nie wiem. Niech mi poda numer pan do siebie i ja oddzwonię, dobra?
Boże święty. 00
Tak?
85 22 39.
Tak? Tak? Dobrze. To jest numer...
O Jezus, kurwa, jak pika, ja pierdolę. No kurwa, nie pikaj, kobieto. Halo.
Tak, tak.
O, przestało. Jakaś blać nas chyba tutaj śledzi, szpieguje. Szpiegują nas chyba.
<laughs> I to ma być... Ja oddzwonię do pana, dobra? Bo proszę...
Co? Halo?
Tak, tak.
Co? Zadzwoni pani?
Tak, tak, postaram się. Jeżeli nie będzie telefonu, to jeszcze raz zadzwonię, może nie będzie się nie...
Co? Halo! <laughs> Kurwa.